Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj gramy w Stumble Guys. Ja jestem Metalhardboss i ten odcinek powstał z waszych próśb i po prostu nagrywam dla was specjalny odcinek. Obym miał dzisiaj dobry ping, bo ostatnio dzisiaj miałem jeszcze problem, jak nagrywałem z pingiem, więc stwierdziłem, że no lepiej tego nie nagram, bo po prostu słabo by się to oglądało. Sami zresztą widzicie teraz, że trochę ping jest nie do końca dobry. O, właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem, że taki jest problem dzisiaj, że... Dobra, to może tego ominę w ten sposób. Czy mi się uda być pierwszym? Może. Oby mi się udało być pierwszym. Kurczę. Kurczę, kiedy się nie. Jeśli się nie uda, to trudno. Ten gościu będzie pierwszy, widzę. Kurczę. Aj, karamba jakaś dzisiaj, naprawdę. Ja trochę sobie poczekam na to. Szansa, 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 szansa. Co jest? Co jest w ogóle? Co to było? Ja tego nie ogarniam nawet. Przecież ja... A, idź z tym. Dobra, idź z tym, dobra. Lecimy dalej. A wyjdę z tego szczerze. Ja nawet tego nie ogarniam, bo zobaczcie, ja kurczę... Dobra, mniejsza z tym, bo pierwszy raz to gram. I może tego nie ogarniam jeszcze.
Lepiej mi ostatnio poszło teraz, jak próbowałem. Kurczę, nie doskoczyłem. Dobra, poczekam, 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 poczekam. Yes! Udało się, teraz się udało. Teraz się udało za tym razem.
Is this love that I'm feeling? Is this the love that I've been searching for? Is this love? Or am I dreaming? This must be love. 'Cause it's really got a hold on me. That I'm feeling. Is this the love that I've been searching for? Is this love?
No i git, udało się przynajmniej.
Dreaming?
<laughs> Wspaniale, good, good.
'Cause it's really got a hold on me.
Dobra, patrzymy dalej, co będzie. Zjeżdżalnie, Boże, tak. W ogóle trochę miałem z nimi problem, teraz jak grałem, bo na tym pierwszym odpadałem. No i tak wpadłem do wody. I tak wpadłem do wody.
I should've known better than to let you go alone. It's times like these, I can't make it on my own. Wasted days and sleepless nights, and I can't wait to see you again. I find I spend my time waiting on your call. How can I tell you, babe, my back's against the wall. I need you by my side to tell me it's alright, 'cause I don't think I can take anymore. Is this love that I'm feeling? Is this the love that I've been searching for? Is this love? Or am I dreaming? This must be love. 'Cause it's really got a hold
Ten widziałem, że gościu też miał słabego pinga, ale nie wiem, może tak po prostu czasami jest.
that I've been searching
O właśnie, o właśnie.
for. Or am I dreaming? This must be love.
O właśnie, o tym mówię.
'Cause it's really got a hold on me. That I'm feeling. Is this the love
W sensie czasami też się to zdarza, ale...
for? Is this love? Or am I dreaming?
This must be love, 'cause it's really got a hold on me.
O jest, ostatni, ostatni trafiłem, ostatni. Good, good. Jest Metalhardboss tam z tyłu stało, z boku. Dobra, patrzymy dalej. Ojej. Nie spaść. Muszę. Nie, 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 nie. No i dobra. To na razie tyle. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli nie, to wyszukujcie także innych filmów. Także wrzuciłem dzisiaj shortsy i ja Was zachęcam do kolejnego odcinka. Serdecznie Was pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego. Cześć!